Reset Obywatelski.
Witam Codziennik Resetu. Drodzy słuchacze, drogie słuchaczki, drodzy widzowie, drogie osoby <laughs> płci żeńskiej będące widzami. Z nowym rokiem, nowym krokiem, jak to się mówi, jest już chyba najwyższy czas, by pomyśleć, czy to wchodzenie w nowy rok musi być oparte o farmakologię. To znaczy mnóstwo, to jest żenujących reklam poświęconych trawieniu w czasie wigilii, wigilijnej audycji telewizyjnej, Żenada. Potem będzie odchudzanie i już mnóstwo artykułów o nowej generacji czegoś, co kiedyś było Ozempikiem i tak dalej. No ale tak naprawdę z tego możemy się trochę śmiać, chociaż też niekoniecznie, bo te lekarstwa, te szczepionki, zastrzyki na odchudzanie okazują się na przykład grozić historią, historią z trzustką, a to jest naprawdę, z tym lepiej się nie bawić. Ale tak jak mówię, na poważnie sprawy się zaczną, kiedy przyjdzie Blue Monday, jesienna, czy tam zimowa deprecha i tak dalej. No i właśnie zaczną przybywać aptekom dochody, a nam pieniądze z portfela. Czy Polska stoi na pigułkach? Czy Polska jest krajem lekomanii? A jeśli tak, to z czego to wynika? No i co z tym można zrobić? Dość podstawowe pytanie w tej sprawie. Naszą specjalistką jest terapeutka, psychoterapeutka Dorota Minta. Witam cię serdecznie.
Dobry wieczór, Paweł, dobry wieczór. Drodzy.
Dobry. Od, ra- od razu życzę ci wszystkiego dobrego w nowym roku, żebyśmy nie zapomnieli na, na później. No i powiedz, jak to jest? Polska jest krajem na pigułkach?
Ha, psychologowie w takich momentach mówią, to zależy, ale myślę tak, ciężko mi mówić o wszystkiego rodzaju lekach, o wszystkiego rodzaju suplementach, natomiast na pewno mogę wypowiedzieć się o tym, jak wygląda sięganie przez Polaków po leki, które mają regulować ich kondycję psychiczną. Tutaj jest źle, ale nie najgorzej. Jesteśmy w średniej europejskiej. Jest grupa leków, które są dostępne bez recepty. To są leki najróżniejsze ziołowe, preparaty ziołowe.
Dorota, poczekaj, przepraszam cię bardzo, bo coś tutaj mikrofon nam o coś strzeszczy, więc jeśli możemy jakoś inaczej go ustawić.
Tak. Myślę, że już jest okej.
Jest okej. Mhm.
Natomiast y, oczywiście istotniejsze jest to, że, y, że sięgamy bardzo często, przychodzimy do lekarzy z oczekiwaniami leka- y, przepisania leków recepturowych, bo nie będę tutaj mówiła o jakimś nielegalnym obiegu lekami. Mówię o lekach, które nam przepisują lekarze i które powinniśmy brać zgodnie z, z zaleceniami. Niestety mamy taką skłonność trochę wiary w cuda, które powinny te leki zrobić, ale też mamy taką, takie oczekiwanie, że ktoś za nas to załatwi, że nie będziemy, że weźmiemy cudowną pigułkę i ona wszystko zmieni. Te leki, o których mówiłeś, które zostały wymyślone jako leki dla osób zmagających się z cukrzycą, a y, obniżenie wagi, spadek masy ciała jest dodatkowym efektem, one też nie załatwiają wszystkiego, bo za tymi lekami musi iść bardzo staranna kontrola zdrowia, musi iść przede wszystkim zmiana stylu życia, bo one są tylko na trochę, na taki okres przejściowy, kiedy my się uczymy tego, że należy się ruszać, że uczymy się trochę inaczej jeść, zastanawiać się nad tym, jakie produkty wybieramy. I to te leki mają nam pomóc w przejściu przez taki okres właśnie ze złych czasów, ze złych nawyków do dobrych nawyków. I podobnie jest z wieloma lekami psychiatrycznymi, które w Polsce może zapisać tylko psychiatra albo neurolog, chociaż bywa, że czasami przepisują je lekarze P O Z. Te leki też nie załatwiają wszystkiego. Same leki nie wystarczają. I myślę, że tutaj jest za mało trochę takiej narracji w świecie publicznym, w życiu publicznym, dotyczących tego, że my Te leki właśnie mają nas wspierać w procesie zmian, w procesie dbałości o siebie. I myślę, że posięganie nadmiarowe po leki jest trochę oczekiwaniem cudu. O tym jest też może tutaj w tle na ekranie są gwiazdki, więc może to takich cudów świątecznych ciągle oczekujemy od leków. Natomiast ja ze swojej praktyki wiem, że z jednej strony leki są bardzo ważne, wtedy kiedy w porozumieniu często z psychiatrą ja sama proszę o zastosowanie leków dla mojego pacjenta, ale one są tylko bazą do startu w zmianie, w procesie zmian.
No dobrze, czy jeszcze teraz w tym wszystkim roz-, poruszamy się w sferze legalności, jakiejś kontroli lekarza i tak dalej, prawda? Ale nadchodzi moment, że pacjent, pacjentka stwierdza, nie, w ogóle tej ilości to jest, nie, nie żartujmy, nie żartujmy. Owszem, działa, ale naprawdę podziałać to musi, ja wiem jak, nie? Albo na przykład jakieś tam terapie, nie, już na tylu terapiach były, to tylko mi leki pomogą. Albo to, co chciałeś ominąć, ale jednak istnieje ten, ten rynek nie, nielegalny i tak dalej. Do tego stopnia, że staje się to uzależnienie tak samo traktowane w Polsce, jak przez N F Z i przez specjalistów od uzależnień, jak narkomania, jak behawioralne uzależnienie, jak alkoholizm. I, i tym, tylko z taką różnicą, że osoba, która uzależni się od lekarstw, lekarstw może tak początek tej legendy mieć taką bardzo okej, nie? Że byłem u lekarza, że chciałem coś z sobą zrobić, chciałem coś z sobą zrobić, że przypisał mi te lekarstwa, stwierdziłem, że to jest bardzo okej, będę brał, brałam. A po drugiej stronie jest ktoś, kto już w życiu w ogóle wszystko tego i kupił sobie tam u dealera coś tam i po prostu jest narkomanem. I są takie dwa zupełnie inne początki, nie? A potem dziwnie spotkają się razem na jakichś warsztatach, czy gdzieś tam na, na u, w przychodni uzależnień.
Wiesz co, Paweł, ja myślę, że te początki są takie same, że alkohol służy rozluźnieniu, podniesieniu nastroju, że hazard też ma wyregulować napięcie, że mamy wyrzucić z siebie stres. Tych pretekstów do używania substancji i działań, które wpływają na nasz mózg, które mieszają w naszej gospodarce hormonalnej, czyli w dopaminie, w do-, noradrenalinie, w endorfinach.
Mhm.
Tych działań jest, one, ten start jest bardzo podobny. Natomiast myślę, że faktycznie leki czasami dają takie złudzenie, że robię coś, co mi zalecił lekarz, ale też trzeba pamiętać, bo to jest trochę mit. To nie jest tak, że wszystkie leki psychiatryczne uzależniają.
Mówiąc o uzależnieniach, mówimy o benzodiazepinach. To są lekarstwa, które się bierze doraźnie i krótkotrwało, czyli osoby, które się od nich uzależniły, nie działały zgodnie z zaleceniami lekarza.
Mhm, mhm.
Tych te leki się bierze dwa cztery tygodnie. Nie da się wtedy uzależnić. Natomiast poza...
Wiadomo, ale, ale da się zobaczyć, jakie to fajne, że tak się wyrażę.
<laughs>
I wiesz, że tak jest.
Ja myślę, że największym problemem jest to, że u nas w ogóle system ochrony zdrowia jest bardzo kulawy i koślawy, że dostęp do psychiatry, do psychoterapeuty jest ograniczony i trudny, bo nawet w gabinetach prywatnych są kolejki, a, a na N F Z, czyli tam, gdzie możemy dostać się w ramach ubezpieczenia, te kolejki są jeszcze dłuższe. I to powoduje, że czasami dochodzi do takiego lekkiego, beztroskiego sięgania po leki, bez konsultacji ze specjalistą, bez rozmowy z kimś, kto wie, jak leki działają i czy na pewno w tej sytuacji leki powinny być podane, bo psychiatria w tej chwili dysponuje ogromną ilością leków, są często leki nowocześ-, nowoczesne, nie dające skutków ubocznych, bardzo wspierające proces psychoterapii, ale te leki należy zawsze lekarza psychiatry, a nie samodzielnie
Do, Dorotka, Dorotka, mamy coś, duży kłopot z mikrofonem.
będziemy łykać.
Nie wiem, nie wiem na czym polega, ale naprawdę jest, jest spor. Jakbyś na przykład, nie wiem, wpięła to w coś, co stoi sobie, nie? Ale nie trzymała w, ani w, w odzieży, ani w rękach, to będzie, będzie wtedy bez problemów. Halo? Jesteś?
Myślę, że będzie teraz, o, teraz mnie dobrze słyszysz?
No, teraz jest super. Wiesz co, słuchaj, a teraz w trakcie jak rozmawiamy, to przyszła mi taka dziwna myśl do głowy, ale może w tym coś jest, że mm, jak idzie, idę do, do lekarza, czy do mm, psychologa, psychiatry, psychoterapeuty, może trochę mniej, bo to jest tak mniej taka stricte medyczna y, funkcja, ale jednak związana, to jako pacjentowi, no, przyzwyczajony jestem, że o tych rzeczach się mówi, czyli o narkotykach i tak dalej, mówię coś tam o alkoholu, mówię, prawda, coś tam o seksoholizmie, o hazardzie, ale lekarstwa to jest coś, co w tej branży to nie, to nie za bardzo, to nie, nie, to nie jest tak jak narkotyki, nie, nie, to bardzo proszę tego zdecydowanie nie robić. <laughs> Narkotyki to mniej zdecydowanie, bo wie pan, no tak, ale ja jestem tutaj lekarzem, ja pan nie pozwalam tego po prostu robić yy, poza receptą yy, yy, zabronione, yy, zabronione yy, środki. Mówię to o tym po prostu dlatego, że boję się, że być może wasza branża po prostu trochę nie ma przez to świadomości, jak ten, jak ten proceder jest szeroki. Nie wiem, tak strzelam.
Wiesz co, myślę, że nasza branża doskonale wie, jak wygląda zarówno psychoterapia, jak i farmakoterapia. Wiemy też dużo o tym świecie szaro-czarnym, bo wśród nas wiele jest osób, które zajmują się już sensu stricte terapią uzależnień i tych informacji mamy naprawdę dużo. Ja myślę, że to jest, gdzie indziej znajduje się początek, że początek jest w tym, że my oczekujemy, że ktoś za nas coś załatwi bez wysiłku, a psychoterapia jest bardzo ciężkim procesem. Ona jest trudna, ona wymaga pracy nad sobą, zaangażowania, systematyczności.
Tak. Mhm.
A nam się nie chce, tak?
Mhm.
To tak samo jak od jutra pewnie będą oblegane siłownie, ale po tygodniu już będzie w nich trochę puściej.
Mhm.
My byśmy chcieli efektu natychmiast. Nie da się dokonać żadnej gruntownej zmiany, trwałej zmiany natychmiast. I myślę, że warto mówić o tym, że psychoterapia i farmakoterapia powinny być ze sobą połączone. Bez względu na to, z jakim zaburzeniem się mierzy pacjent, to konieczne jest uruchomienie tych dwóch procesów.
Tak.
Czasami wystarcza sama psychoterapia, ale w większości przypadków albo w wielu przypadkach nie. Ale ani leki, ani psychoterapia nie dają natychmiastowej zmiany. I my o tym mówimy.
Ale konkretna, mhm. Ale właśnie po,
My o tym mówimy pacjentom.
współpraca między psychiatrą a psychoterapeutą jest super rzeczą, po prostu, że jakby z dwóch stron wiedzą o pacjencie. Oczywiście do psychiatry się chodzi dużo rzadziej, ale, ale po prostu, żeby to była jakoś prowadzona osoba i to jest, z kolei psychiatra wie, że, że coś człowiek z sobą robi, że, że no bo to no, musi wiedzieć, co się z nim dzieje. Także, także tak jest. Ale ja się co tak też pomyślałem, że być może poza oszukiwaniem właśnie lekarza, że nie biorę niedozwolonych środków, niedozwolonych środków właśnie medycznych, znaczy z, z jakichś pigułek, nie? To jeszcze człowiek się sam dodatkowo oszukuje, bo jeśli idzie na hazard, czy na alkohol, czy narkotyki, no to wie, że umówmy się, że to nie jest na moje zdrowie, nie? Znaczy, powiedzmy sobie szczerze, to chyba, że, chyba, że, chyba, że koniaczek albo natku zdrowotności, no.
Nie, nie wiem. Nie, Paweł.
<laughs> A jeśli, a jeśli, tylko skończę zdanie, skończę zdanie.
Paweł.
A jeśli biorę po prostu sobie tutaj, wiesz, ksanaksów ileś tam i tak dalej, no to to są lekarstwa, po prostu, no to przecież to już jakoś zdrowie.
Mhm.
Nie jest tak.
Paweł, hazard jest legalny, alkohol jest legalny, papierosy są legalne, mnóstwo substancji i działań jest legalnych. I myślę, że to jest szukanie wytłumaczenia dla tego, że nie podejmujemy działania, ale przede wszystkim, że nie rozumiemy, że jesteśmy chorzy, że nie akceptujemy tego stanu, że nie, nie, nie dopuszczamy do tego. Wiesz co, ja myślę, że ani walka z hazardem, ani walka z uzależnieniem od gier komputerowych, które też bardzo szerokim, szeroką ławą się po świecie rozlewa, a nie uzależnienie od leków psychiatrycznych czy innych substancji psychoaktywnych, nie, nie pozwoli nam z tego wyjść, jeżeli sami przed sobą nie staniemy w takiej, w takim, no spojrz-, nie spojrzymy na siebie w lustrze i nie powiemy sobie, tak potrzebuję pomocy. Nie pójdziemy na rozmowę z przyjacielem może na początku, może dopiero potem będzie to psycholog, psychoterapeuta i psychiatra, ale najpierw przeważnie zaczynamy rozmawiać sami ze sobą, czasami pretekstem jest rozmowa z kimś, komu ufamy i to jest zastanowienie się, czego my chcemy w życiu, tak naprawdę. To o to chodzi, to jest zastanowienie się nad własnymi, naszymi potrzebami, nad tym, co się dla nas w życiu liczy i wtedy rozpoczęcie procesu zmiany, który jest trudny, który jest często długotrwały, który często bywa, że trwa latami, szczególnie jeżeli mówimy o uzależnieniach. Natomiast y, sięgamy po leki psychiatryczne albo po inne substancje psychoaktywne, dlatego że mamy problemy ze zdrowiem psychicznym, że nasze zdrowie psychiczne nie funkcjonuje prawidłowo i to jest prawdziwa epidemia w Polsce. Nie tylko, ale w Polsce bardzo mocno, że y, bardzo wiele osób nie żyje w takim stanie dobrostanu, tak? I nie, dochod- nie zawsze mogą, a część z nich nie wie albo nie chce pójść po pomoc.
Rozumiem, a te już przypisania tu narkotyki, tam lekarstwa, tu seks i tak dalej, to już są bardziej, nie wiem, kwestie kulturowe, społeczne danych osób, stanu kasy i tak dalej, preferencji, prawda? A wszystko to generalnie jest jednak tym samym po prostu mechanizmem, czy całą serią mechanizmów tak naprawdę.
To są po prostu różne wersje chorób zwanych szeroko grupą uzależnień. Natomiast często w ich prapoczątku mamy do czynienia z innymi problemami, nierozwiązanymi problemami związanymi z samooceną, ze zrozumieniem siebie, ze zrozumieniem własnych potrzeb, z funkcjonowaniem w środowisku społecznym, rodzinnym i często przypadkowo trafiamy na coś, co nam przynosi chwilową ulgę i daje złudzenie, że rozwiązaliśmy te prawdziwe problemy.
A powiedz mi, bo mieszkamy w Warszawie, poruszamy się po Polsce, raczej w większych miastach, na ogół, no oczywiście różne sytuacje są, ale czasami sobie wyobrażasz w Polsce ludzi daleko w biednych, małych miejscowościach, z wykluczeniem każdym bądź, które mają po prostu poza sytuacją materialną ciężką sytuację psychiczną. To niekoniecznie musi być depresja, tylko po prostu brak tego, odczuwalny brak tego dobrostanu. Bo ja ci powiem szczerze, jak ja tak myślę, to, to też nie tylko w tych sprawach, spraw w ogóle ubogu, biedoty i tak dalej, to, to jest, wiesz, no mam taki jakiś nad, nadmiar empatii, nie? Że, że mi jest ciężko, jak ja to myślę, nie?
Ale czy jest jakikolwiek, jakakolwiek szansa dla takich ludzi?
Wiesz co, ja myślę, że problemy zdrowia psychicznego są bardzo demokratyczne, niestety. Że dotyka tak samo ludzi biednych i bogatych, i zamożnych. Oczywiście część ludzi zamożnych łatwiej dotrze do specjalisty, który pomoże, ale pamiętajmy, że jeszcze jest coś, co trochę chyba zaniedbaliśmy, czyli taka sfera samodbałości o siebie. Uczenie się tego, jak o siebie zadbać i jak dbać o zdrowie psychiczne. I nie zawsze to wymaga ogromnych pieniędzy. Myśmy trochę, a może nawet mocno zatracili na przykład więzi społeczne. Powoli zaczynamy je dostrzegać, powoli zaczynamy odbudowywać takie, w cudzysłowie oczywiście, wioski, w których żyjemy, czyli budowanie kręgów osób dla nas ważnych, bliskich, z którymi jesteśmy w kontakcie. Wiesz, jednym z takich dramatycznych problemów współczesności jest poczucie osamotnienia. I paradoksalnie w mniejszych miastach też nie jest tak, że tam wszyscy się znają, lubią i kochają i wspierają. Ta samotność i osamotnienie też tam ma się niestety całkiem dobrze.
No ale, je, ale jednak inaczej, ale jednak inaczej.
To są, wiesz co, to są często mity, bo pamiętaj, że tam też mieszkają bardzo samotne osoby, które są wykluczone z różnych powodów.
Nie, zgadza się, zgad-, nie, zgadza się też, nie? Ale generalnie z powodu już samych strukturalnych powodów, nie? Y, y, że są miejscowości, na przykład, gdzie ludzie się znają, chodzą, widzą się i tak dalej, no to już nie jest tak, jak zupełnie naprawdę bywa atomizacja w Warszawie, że ten sam dom, a ludzie nie mają pojęcia, jak się nazywają ludzie, kto gdzie mieszka i tak dalej. Dziękuję, że mi to powiedziałaś. Bardzo dziękuję, dlatego że mniej więcej tak, y, z takim właśnie i, i super też, że powiedziałaś o tym demokratycznym po prostu tutaj losie, który nie wybiera, tylko porówno odejmuje ludziom szczęścia. A wtedy za milion wygrane tego szczęścia się nie kupi. Że byłem właśnie na Suwalszczyźnie w początku ubiegłego roku i zobaczyłem właśnie takie, takie społeczności, taką, takie, takiej miejscowości wspaniałych ludzi, gdzie nie jest bogato i w ogóle jest w ogóle tak, tak przypomniały mi się dawne czasy bez iluś takich nałożonych w międzyczasie po prostu cywilizacyjnych, no takich powiedziałbym blokad, czy, czy po prostu nowych, wiesz, zjawisk, które po prostu tą naszą taką zwykłość, taką prawdziwszość, która była, nie wiem, ileś lat temu w moim życiu, ale też generalnie w Polsce większa, że tam jeszcze to zostało zatrzymane. Czyli to nie, niekoniecznie bieda jest powodem kłopotów psychicznych, tylko wręcz przeciwnie, można zostać w nie najlepszej sytuacji materialnej, ale pozostać w tych W strukturach cywilizacji normalnej, w cudzysłów normalnej, nie? Yy, a
A może, a ja odwrócę, Paweł, sytuację. A może ty, będąc na tej Suwalszczyźnie, byłeś po prostu bardziej uważny. Przyglądałeś się ludziom, słuchałeś tego, co mówią.
tak, tak.
Ty nie gnałeś. Oni żyli swoim rytmem.
Mhm.
To ty zmieniłeś swoje zachowanie.
Tak.
A z drugiej strony w tych małych społecznościach jest bardzo dużo przemocy. Jest tolerancja wobec przemocy w stosunku do dzieci, do kobiet.
Tak.
Więc ja myślę, że w każdym miejscu są, jak mówił nieoceniony prezydent, plusy dodatnie i plusy ujemne. Natomiast myślę, że my czasami trochę tak idealizujemy miejsca, w których się znajdujemy wakacyjnie, świątecznie. Że po prostu się skupiamy na kontaktach z ludźmi, poznajemy nowych ludzi i nagle nam się wydaje, że gdzieś jest bajka, a przemoc na przykład stosowana wobec dzieci, tolerancja dla tej przemocy wpływa na całe późniejsze życie tych ludzi. To oni potem z, tych, z tej Suwalszczyzny trafiają do Białegostoku albo do Warszawy i są osobami, które są obciążone brzemieniem przemocy w dzieciństwie. Więc myślę, że tutaj znowu wrócę, nie ma wielkich różnic między miastem a wsią, czy małą, małą miejscowością. I mam takie poczucie, że ta bliskość też czasami się rozsypuje w dużych miastach, a z kolei mam okazję obserwować tworzenie się takich wiosek w wielkich miastach. Ja tuż w Wigilię dwudziestego czwartego brałam udział, byłam po prostu panią, która podawała do stołu w Wigilii, którą organizuje od ośmiu lat po prostu grupa ludzi mieszkających na jednym osiedlu, na które zapraszanych jest blisko setka starych, samotnych osób. I to jest piękna Wigilia, wszystko się zgadza, to nie jest Wigilia robiona dwunastego grudnia, tylko dwudziestego czwartego. To są ludzie, którzy się raz w roku jesienią skrzykują po to, żeby zrobić tą Wigilię. Więc wiesz, bywa bardzo różnie. To jest tak, jeżeli my uświadomimy sobie, że jedną z naszych potrzeb bardzo istotnych jest potrzeba przynależności, potrzeba bycia w jakimś spo-, w jakiejś społeczności, to my zaczynamy tą potrzebę realizować. Ja mam takie motto trochę, na którym chciałabym też ciebie zostawić, że jeżeli wiem, co jest moją potrzebą, zastanowię się nad nim, to nad nią, to potem zaczynam wybierać działanie i zmieniam swoje nawyki, te, które były krzywdzące mnie albo moich bliskich.
A powiedz, czy ta pomoc, o którą, o której mówiłaś Poproszenie o pomocną dłoń wobec przyjaciela. Sądzisz, że to jest, człowiek ma nazwane to, w jakiej sprawie chce poprosić, czy po prostu jest mi źle, pomóż?
Ja myślę, że jak już potrafi nazwać ten problem, już go umie zdefiniować, a nie, że tylko jest źle, tylko z czym sobie nie radzę, co mnie przypadło, gdzie się potknąłem, to już jest bardzo dobrze.
Że jest źle.
Bywa, że ta rozmowa z przyjacielem jest potrzebna, z kimś bliskim, z kimś, komu ufamy, też żeby po pierwsze zdefiniować, gdzie jest problem. Może podjąć decyzję, że pójdę do specjalisty, ale też taki przyjaciel, taka osoba, której ufamy, jest nam bardzo potrzebna w wychodzeniu z, z kryzysu. Bardzo dużo jest badań psychologicznych na ten temat, mówiących o tym, jak ważne jest posiadanie, bycie w takim, w takiej grupie kilku osób, którym bezwzględnie ufamy, które nam też ufają i to powoduje, że my jesteśmy w stanie wyjść z kryzysu nie tylko na tej zasadzie, że sobie poradzić, ale przewartościować siebie i wyjść takim wzmocnionym z kryzysu. To jest często, możemy obserwować na przykład u osób, które zmagały się z uzależnieniem. Są słynni terapeuci, psychoterapeuci pracujący z uzależnieniami, którzy kiedyś sięgnęli nieomal dna, a po latach potrafili tak wykorzystać to, tak, to co przeszli, żeby wspierać innych. Więc ja myślę, że przyjaciel, który wysłucha, który powie, słuchaj, ja zawsze będę z tobą, ale myślę, że powinieneś, powinnaś pójść, poszukać pomocy u psychoterapeuty, u psychologa, może w jakimś ośrodku, poszukajmy tego, pomogę ci znaleźć kogoś dobrego, kogoś właściwego. To jest, myślę, jedna z najważniejszych rzeczy, jaką możemy w życiu usłyszeć.
A teraz jest coraz częściej w sytuacji, gdzie ludzie mówią, że nie mają przyjaciół, że kiedyś mieli dużo więcej, że znowu z tej atomizacji wynika, że nawet jednego przyjaciela nie ma. No to tak myślę, że pomyślmy, czy jest kogoś, znamy kogoś, kto jest uczciwy, bo to podstawa jest, musi być uczciwość przy tym, dobry, mądry i że możemy liczyć, że chciałby nam pomóc. Jeśli znajdziemy taką osobę i odbędziemy z taką rozmowę i ta rozmowa, ten, ona ją przyjmie po prostu i pomoże nam, no to można w zasadzie <laughs> powiedzieć, że w ten sposób złowiliśmy, też żart oczywiście, przyjaciela, tak, czy kandydata na przyjaciela, że po prostu szukajmy kogoś, kto nam, z kim możemy porozmawiać po prostu. To nie jest tak, że musimy mieć po prostu, wiesz, w notatniku mam przyjaciół dwóch, ten i ten, nie?
Mhm. Ja myślę, że też ważne jest, żebyśmy dbali o te relacje. Ja czasami proponuję pacjentom albo studentom, z którymi pracuję na uczelni, proponuję, żeby zrobili coś takiego, żeby znaleźli sobie w telefonie, w notesie, pewnie teraz częściej w telefonie, Kilka osób, z którymi dawno nie rozmawiały, do których dawno się nie odzywały, żeby zadzwonili i zapytali się, co u nich słychać, co nowego, co ciekawego, jak sobie radzą z życiem, czy może coś wesołego się w ich życiu wydarzyło.
Tak.
Wiesz, badania naukowe pokazują, że my nie potrzebujemy stu osób. To nie jest tak jak w social mediach, że mamy tam setki znajomych. Naukowcy twierdzą, że potrzebujemy do takiego poczucia, że jesteśmy właśnie bezpieczni, trzech, pięciu osób. To nie jest wcale tak dużo. Więc może, Pawle, jutro od rana, może już nie dzisiaj wieczorem, ale weźmiesz telefon i tam do trzech, pięciu osób zadzwonisz, żeby się zapytać, co u nich, i sobie przypomnisz ich głos i chwilę porozmawiasz.
<laughs> Do jednej z nich zadzwoniłem przed audycją. Dziękuję, że przyjęła zaproszenie. A jeśli wam się nasza rozmowa spodobała i to, co mówi Dorota, serdecznie zapraszam w nocy z niedzieli na poniedziałek do Jedynki w Polskim Radiu, gdzie znacznie szerzej sobie porozmawiamy o tych sprawach i o umocnieniu się na nowy rok. Dziękuję ci bardzo, a wam jeszcze raz wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję bardzo. Dobrego wieczoru i dobrego nowego roku.
Reset Obywatelski.